Trud niedowiarstwa u wierzących z deklaracji polega na tym, że ci chcieliby sobie przykazania Boże i naukę dostosować do siebie, zracjonalizować, użyć Boga dla spraw doczesnych, czyli posłużyć się Panem Bogiem, aby Go nie potrzebować i wyzwolić się od Jego wpływów, aby się nasycić sobą i być po ludzku spełnionym. I tym podobne inne mrzonki funkcjonują w umysłach ludzi zadeklarowanej wiary, ale tylko zadeklarowanej. Problem jest taki, że ludzie nie chcą prawdy, zgubili prawdę o własnym przeznaczeniu, jej nie akceptują i chcą sobie z ziemi uczynić ziemię wyzwolenia, wolności i rozkoszy. No, jakiekolwiek spełnienie oczekiwań ziemskich nie będzie dla człowieka niebem na ziemi. Sytość na ziemi, jeżeli występuje, ma cel większy od całej ziemi. Po to żyjesz i po to umrzesz, by się świętości dorobić, czyli całkowitego zanurzenia się w Panu Bogu. I w tym celu, abyś się uświęcił, otrzymujesz deszcz albo suszę, pieniądze albo nędzę, rodzinność albo samotność. Pan Bóg wchodzi w relacje z ludźmi i w owoce ich wyborów, w ten grzeszny fundament, który sobie położyli, przychodzi z łaską i prawdą, by ludzi wyzwolić i uświęcić. Ludzie bowiem w swoim egoizmie nie są dla siebie tacy łaskawi, by sobie powiedzieć prawdę i odczytać diagnozę. Raczej zakłamanie, słodkie zakłamanie, pomyślne zakłamanie, oczekiwanie, upojenie się jakąś mrzonką jest celem wielu ludzi. Po cóż taka liczba imprez rozrywkowych, masowych, zabawowych, sportowych? No po to, by ludzie żyli w zapomnieniu i ogłupieniu. By im Pan Bóg nie przychodził na myśl, by chcieli żyć w jakiejś iluzji, którą będą nazywać szczęściem, a która jest chwilowym upojeniem, której końcem jest gorycz i upadek duchowy.
Pod tym względem dzisiejsze pokolenie nie różni się od pogańskiego pochodzenia z dziejów apostolskich, gdy poganie na widok świętego Pawła i Barnaby postanowili złożyć ofiarę boską za uzdrowienia, bo nie znali Boga, a byli na tyle sprawiedliwi, że kłaniali się bożkom. Dzisiaj ludzie też się kłaniają bożkom, a w ofierze składają siebie, zdrowie, życie, relacje, wszystko. Składają na ofiarę bożkom. I później w wyniku tego mają choroby, łzy, cierpienia, procesy sądowe, więzienia, rozpacz, bezsens, bo tak smakuje i tak owocuje bałwochwalstwo. Czy jest aż tak źle? Nie, aż tak źle nie jest, ponieważ jest jeszcze gorzej. Któż dziś kwalifikuje się do nieba, do zbawienia? Kto nie wymaga korekty i nawrócenia? A jednak zadowolenie ze swojej grzechowości czyż nie jest celem wielu ludzi leniwego serca? Czyż zadowolenie z siebie i u siebie nie jest celem wielu ludzi ogłupionych, pomylonych, błędnie zaangażowanych? W kim króluje prawda i powinność? Kto składa Bogu cześć? Kto siebie uniża i prosi o miłosierdzie? Niewielu jest takich, roztopieni w światowości, chcą się jakoś do owej światowości przystosować, z nią współbrzmieć, budując jakąś jedność ogólnoświatową, jakieś porozumienie, jakiś pokój między grzesznikami, by zgodnie i układnie nie prawić siebie i kolejne pokolenia, ponieważ jest nam narzucane, by był nad nami rząd ogólnoświatowy, ale nie Pan Bóg, nie, nie. To anonimowa grupa trzymająca władzę, anonimowa grupa największych bandytów światowych ma wypełnić swoimi rozkazami świadomość ludzką, chce ludzi zredukować, ograniczyć, osłabić, zastraszyć, obezmyślnić.
Zrozpaczyć i upieklić. Wolny, ale wolny. Musi być mężny. Wolność bez męstwa jest naczyniem niewypełnionym. Wolność to zobowiązanie do trwałego owocu, do miłości najofiarniejszej, do brzmienia pod dowództwem Pana Boga według partytury opatrzności, którą Pan Bóg rozpisuje każdego dnia na nuty, byś wypełnił wolę Boga. W każdej chwili wypełnił ją myślą skierowaną ku niebu we wdzięczności i skrusze. Świat istnieje po to, by się ludzie zbawili. I celem świata jest wyłącznie świętość ludzkości. Nie ekologia, gospodarka i polityka, ale świętość ludzi. Dziś naród palestyński jest mordowany w ludobójczym zagłodzeniu przez Żydów. Z punktu widzenia zbawienia Palestyńczycy są w lepszym położeniu od swoich morderców. Bo ich męczeństwo będzie zwieńczone Bożą odpowiedzią, a ich mordercy, nachodźcy, którzy zajęli ich rdzenne ziemię, ci otrzymają udział w chwale diabła w czeluści piekielnej. Mordercy, niszczyciele, wszyscy złoczyńcy spotkają się niestety ze sprawiedliwością. I na szczęście ze sprawiedliwością. Bez sprawiedliwości nie byłoby sensu i celu. Sprawiedliwość jest efektem końcowym. Módl się o to, aby duch świata nie królował w Twoim myśleniu i podejmowaniu decyzji, byś wolności jako daru Bożego nie skierował na bezbrzeżność małoduszności, na obszary lenistwa i samozaspokojenia, byś stał się jednak sługą Boga Najwyższego, co będzie miało miejsce wtedy, gdy będziesz się ćwiczyć, uczyć adoracji Boga Abyś nabywając tej umiejętności umiał się znaleźć pomiędzy świętymi świętych, którzy mają najwznioślejsze istnienie i działanie. Oni, żyjąc w chwale Boga, zajmują się Nim. Jest to już triumf i owoc ich istnienia. Ziemia to trening, niebo to finał bezbrzeżny, niekończący się. To jest rzeczywistość tu na ziemi niestworzona i niepodejrzana, do której stworzył człowieka Pan Bóg i przeznaczył, aby z Nim współbyć i z Nim współkrólować.